Dzień dobry, dzieci. Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj na szkółce. Mamy gościa! Hej, hej! Jestem Kuba, witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę z Wami dzisiaj się spotkać. Kuba, ale czemu Ty się chowasz i tylko pokazujesz głowę? Bo ja się wstydzę. Ale czego Ty się wstydzisz? Bo jestem goły! Co? Jak to goły? No zobacz! Jak to się stało? Gdzie ty masz ubranie? No widzisz, gdzieś zaginęło. Tydzień temu utknąłem w samolocie, a teraz to jeszcze nawet ubrania nie mam mojego. Hmm, to może ja ci ubiorę to? Mam taką małą bluzę. Chętnie. No to dawaj. Ubieramy się. No, ale zobacz, to jest taki worek, że mi cały wychodzę z niego. No faktycznie, coś tutaj. A odwróć się. No nie, to nie jest twój rozmiar. Musimy wymyślić coś innego. Chwila. Ściągamy. Lubisz się przebierać, Kuba? Nie ma problemu, ja się mogę przebierać. Sprawdźmy to. Coś czuję, że to chyba będzie mu pasowało. Ulala! Ufiu, fiu. Wow, ale mi znalazłaś kurtkę. No nie? Jest genialna. A jak wam się podoba, Kuba? Mm, bardzo przystojnie wyglądasz. No to teraz możesz się przywitać z dziećmi. Cześć, dzieciaki! Będę teraz pomagał cioci Asi prowadzić szkółki. Cieszę się z tego. Bardzo mi się przyda twoja pomoc. W takim razie yy, bardzo się cieszę, że z nami tutaj będziesz i yy, bardzo się cieszę, że będziesz z nami występować i będziesz pomagał dzieciom. A to teraz może nam przypomnisz, yy, o czym będzie dzisiejsza lekcja. Pamiętasz może? Hmm, co to było? Hmm, hmm, hmm. Podpowiem Ci. To było coś związanego z ubraniem.
A wy już kojarzycie jakąś historię biblijną z ubraniem? Hmm, co to mogła być za historia? Hmm, hmm, hmm. Chyba sobie zapomniałem. Dzisiejsza historia będzie o chłopcu, któremu mama przygotowywała co roku specjalne ubranie, żeby mu pasowało, tak jak tobie. Widzisz? Tak, żeby elegancko wyglądał, żeby mu pasowało ubranie, żeby nie było za duże i ono zawsze było takie śliczne jak moje. Mhm, zawsze było takie ładne jak twoje. To w takim razie my Was teraz serdecznie zapraszamy do wspólnego zaśpiewania pieśni. Umiesz śpiewać, Kuba? Pewnie, że umiem. To zaśpiewaj nam coś. La, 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 la. Wiesz co? Ty lepiej nie śpiewaj. Chociaż tak naprawdę przecież każdy śpiewać może, prawda? Więc jak chcecie, to śpiewajcie bardzo, bardzo głośno, bo pieśń chyba będziecie już znać. Zapraszamy! E, e.
Znam owieczkę, gdzie jest gdzie, co nie chciała słuchać, nie. Zbiegła w dal od swoich stad i na skutek weszła ślad. Tak, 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 owieczka ta to ja. Tak, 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 owieczka ta to ja. Lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca strzegł od zła. Znam owieczkę, którą Bóg sam wybawił z wszystkich trwóg. Sam ją z cieni podniósł on i na ręku zaniósł dom. Tak, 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 owieczka ta to ja. Tak, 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 owieczka ta to ja. Lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca strzegł od zła. Zaś owieczka mała ta wciąż przy boku Zbawcy trwa, nie opuszcza jego stan, za pasterzem idzie w ślad. Tak, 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 owieczka ta to ja. Tak, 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 owieczka ta to ja. Lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca, lecz mnie Zbawca strzegł od zła.
I co, Kuba, znałeś ten, y, tą piosenkę? Tak, ja ją bardzo lubię, nawet śpiewałem bardzo głośno. Czy moglibyśmy nauczyć teraz dzieci tekstu biblijnego? Pewnie, pewnie. Ja już go pamiętam, pamiętam. To y, on brzmiał tak. Dlatego powierzam go Bogu. Pierwszy Samuela jeden dwadzieścia osiem. To teraz może wszyscy powtórzymy razem z Kubą. Uwaga. Dlatego powierzam go Bogu. Pierwszy Samuela jeden dwadzieścia osiem. Całkiem dobrze Ci to poszło. Dziękuję. To może Ty teraz powiesz dzieciom ten tekst? Ja w, ja w sensie? No tak, Ty. Dlatego powierzam go Bogu. Pierwsza Samuela jeden dwadzieścia osiem. No brawo, brawo, brawo. Cieszymy się, że Tobie się udało. No to co teraz, co teraz będzie dalej? Teraz posłuchamy historii. Będziesz mógł zobaczyć, jaki to chłopiec i jaka mama i która mama przygotowywała dla niego ubranka. Nie mogę się doczekać. Zapraszamy.
Witajcie! Ja nazywam się Ola i zapraszam na historię o Samuelu.
Anna i jej mąż Elkana byli w Sylo, aby uczestniczyć w nabożeństwie w świątyni. Podczas pobytu tam Anna bardzo modliła się w świątyni, żeby Bóg dał jej dzidziusia. Modlił się także kapłan Heli. Prosił Boga, aby Pan dał jej to, o co się modliła. I Pan Bóg ich wysłuchał. Anna była bardzo szczęśliwa. Urodził jej się chłopiec. Być może spoglądała na jego ciemne i kręcone włosy, malutkie uszy. Prawdopodobnie dotknęła go delikatnie i policzyła drobne paluszki. Anna nazwała swoje dziecko Samuel, ponieważ ta nazwa oznacza usłyszane od Boga. Prosiła Boga o niemowlę, a On usłyszał ją. Ona również dotrzyma obietnicy. Jej chłopiec będzie służył Bogu przez całe życie. Kiedy Samuel był wystarczająco duży, Anna zabrała go do kapłana Heliego, aby pomagał mu w przybytku. Samuel czuł się bardzo wyjątkowy. Wiedział, że ma do wykonania ważną pracę. Jak myślicie, co Samuel robił w świątyni? Biblia tego nie mówi dokładnie, ale możemy sobie spróbować wyobrazić.
Być może Samuel przynosił w wielkim koszu chleby pokładne. Chleby zawsze leżały w świątyni w świętym miejscu. I czasem trzeba je było wymienić na świeże. Może właśnie to robił Samuel. Może przynosił oliwę, żeby ogień w siedmioramiennym świeczniku w świątyni nieustannie się palił. A może wielką ścierą wycierał kurze i pyły. Na pewno był bardzo dobrym pomocnikiem. My wszyscy czasem wykonujemy różne prace w domu. Dokładnie tak jak Samuel. Anna tęskniła za swoim małym chłopcem. Ponieważ mieszkała z dala od świątyni, nie widziała go często. Ale co roku go odwiedzała i przynosiła mu nowe ubrania, które sama dla niego szyła. Samuel rozwijał się tak samo jak ty, więc potrzebował z roku na rok większe ubrania. On był szczęśliwy za każdym razem, gdy przychodziła jego mama. Kapłan Heli był szczęśliwy, bo Samuel go wspierał. Za każdym razem, gdy Anna i Elkana przychodzili do świątyni, Heli prosił Boga, aby ich błogosławił. Bóg dał Annie i jej mężowi więcej dzieci. Anna została matką jeszcze trzech synów oraz dwóch córek. Te dzieci mieszkały w domu z ojcem i z matką. I choć Samuel mieszkał z Helim, wiedział, że matka zawsze go kochała.
Na podstawie tej historii spróbuj odpowiedzieć na pytania. Jak Anna pomogła Samuelowi? Jak Samuel pomógł Heliemu? Anna, pomagając Samuelowi, pomogła w ten sposób Heliemu. Pamiętaj, że nawet jeżeli nie mieszkasz w kościele, tak jak to miał Samuel, nadal możesz pomagać Bożym sługom. Powtórzmy nasze hasło. Służymy Bogu, kiedy pomagamy Bożym przywódcom.
Asia, teraz chyba czas jest na modlitwę, prawda? No właśnie, zapomniałam. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Tobie za to, że możemy tu razem być i uczyć się o Tobie i poznawać Twoje Pismo Święte, Twój list do nas. Dziękujemy Tobie za to, że go napisałeś i że nas tak bardzo kochasz. Amen. Amen. Zapraszamy Was teraz do Do historii.
Zobaczcie, właśnie w tym miejscu w Biblii znajdziecie dzisiejszą historię. A jest to pierwsza księga Samuelowa, pierwszy rozdział i wiersze od dwudziestego do dwudziestego ósmego. Posłuchajcie. Po upływie pewnego czasu Anna zaszła w ciążę i urodziła syna. I dała mu na imię Samuel, gdyż jak mówiła, od Pana go wyprosiłam. A gdy jej mąż Elkana udał się z całym swoim domem, aby złożyć ofiarę doroczną i to, co ślubował Panu, Anna nie poszła, lecz powiedziała do swojego męża: gdy odstawię chłopca od piersi, zaprowadzę go, aby stanął przed obliczem Pana i pozostanie tam na zawsze. A Elkana jej mąż rzekł do niej: czyń to, co ci się dobrym wydaje. Pozostań w domu, aż go odstawisz od piersi. Niechaj tylko Pan ziści swoje słowo. I została ta kobieta w domu i karmiła swojego syna aż do czasu, gdy go odstawiła od piersi. A jak go odstawiła, wzięła go ze sobą, nadto trzyletniego cielca, jedną efę mąki i łakiew wina i zaprowadziła go do domu Pana, czyli do świątyni, do Sylo. A chłopiec był mały. I zarżnęli cielca, a chłopca zaprowadzili do Helego. I rzekła: wybacz, mój panie, jako żyje dusza moja, mój panie, ja jestem tą kobietą, która stała tutaj przy tobie, modląc się do Pana. O tego chłopca się modliłam, a Pan spełnił moją prośbę, jaką do niego zaniosłam. Więc i ja odstąpię go Panu. Po wszystkie dni życia będzie oddany Panu. I pokłonili się tam Panu. Dalsza historia jest zapisana w następnym rozdziale, na następnej stronie. I czytamy tak od wiersza osiemnastego. A Samuel służył przed Panem jako pachole, ubrany w lniany efod. Jego matka szyła mu mały płaszczyk i przynosiła mu go corocznie, gdy przychodziła z mężem, aby składać doroczną ofiarę. I błogosławił Heli Elkanie i jego żonie, mówiąc: niechaj Pan wzbudzi ci potomstwo z tej żony w zamian za tego, którego odstąpiła Panu. Potem poszli do swojej miejscowości. I wejrzał Pan na Annę i znowu zaszła w ciążę i urodziła trzech synów i dwie córki. Chłopiec Samuel zaś wzrastał przed Panem.
Chcę Was zapytać, dlaczego Anna nie zabrała małego Samuela ze sobą na święto? Czy Anna rzeczywiście oddała swojego syna na służbę do świątyni? A zapamiętaliście, jak długo Samuel służył w tej świątyni? No i jeszcze jedno pytanie. Czy ty również chcesz służyć Panu Bogu? Wiecie o tym, że służyć możemy na różne sposoby. Każdy z nas, jeżeli pomaga drugiemu człowiekowi, służy Panu Bogu. Możemy pomagać w kościele, tym, którzy pracują. Możemy pomagać przywódcom kościelnym. To jest nasza służba dla Pana. Dlatego powiedzmy to razem. Służymy Bogu wtedy, kiedy pomagamy innym. Może jeszcze raz. Służymy Bogu wtedy, kiedy pomagamy innym. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą historię. Pamiętajcie, pierwsza księga Samuelowa opowiada o tej historii.
Cześć! Uczyliście się dzisiaj o Samuelu, który pomagał Panu Bogu w świątyni. My też możemy służyć Bogu, pomagając Bożym przywódcom. Do dzisiejszej pracy potrzebne będą nam kilka patyczków od lodów. Jeżeli nie macie takich patyczków, możecie sobie takie prostokąty wyciąć z kartonu. Potrzebny będzie nam również klej, mazaki, kartka oraz biała zwykła koperta. Naszą kopertę otwieramy i przyklejamy ją na kartkę. Koperta powinna być przyklejona w taki oto sposób. Teraz mamy nasz kościół. Ale żeby było widać, że to kościół, trzeba, yy, możemy namalować krzyż. Zaczniemy tutaj od czubka dachu i sobie go ładnie narysujemy. Teraz nasz kościół wygląda tak, ale nie ma w nim ludzi. Więc z patyczków od lodów zrobiłam już sobie takie cztery ludziki i za chwilę zrobię jeszcze dwa.
Po włożeniu ich do kościoła kościół ma już dużo osób. Wystarczy domalować patyczkowi buźkę, oczka, nosek, włosy i możemy go ozdobić jeszcze jak tam chcemy. Już piąty ludzik. Wkładamy do go, go do kościoła i kościół ma już bardzo dużo osób. Nasza praca wygląda teraz tak. W kościele jest dużo uśmiechniętych.
<laughs> Wszyscy się schowali. Musisz to tak pokazać, żeby było <laughs> ich widać.
Nasza praca wygląda teraz tak. Służymy Bogu, kiedy pomagamy Bożym przywódcom.
Cześć! Tu Linda i
Tak.
chcemy wspólnie razem z Wami śpiewać pieśń dla
Pana Boga.
Pana Boga. Pieśń nazywa się Chcę za Tobą iść. A czy Wy też chcecie? No to śpiewamy razem. Gotowi?
Tak.
Pragnę naśladować Cię, bo Ty, Jezu, kochasz mnie. Tobie ufam, ręką swą przez życie prowadź mnie. Chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, gdziekolwiek wiedziesz mnie. Małe oczka tracą ślad, małe nóżki wiodą świat. Żem bez siły, Jezu, wiesz, Ty mocny, więc mnie strzeż. Chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, gdziekolwiek wiedziesz mnie. Choćby wróg mój straszny był, ślad Twej na mej drodze skrył, pragnę jednak służyć Ci bez trwóg po wszystkie dni. Chcę za Tobą iść, chcę.
Za tobą i za tobą.
Chcę za tobą iść, gdziekolwiek wiedziesz mnie. Jeszcze raz. Chcę za tobą iść, chcę za tobą iść, chcę za tobą iść.
Za tobą iść, za tobą iść, gdziekolwiek. Chcę za tobą iść, gdziekolwiek wiedza nie.
Amen.
Amen.
Super. Do zobaczenia.
Pa, do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.
Do zobaczenia!
Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału i również jeżeli chcesz pomóc nam tłumaczyć i zrobić profesjonalny skład i korektę tych materiałów Gracelink, wpłać darowiznę, prosimy i dziękujemy i trzymajcie się, pa pa! A ten materiał został y, przygotowany przez y, rodziców i wolontariuszy, nie przeszkadzaj, wolontariuszy y, z grupy facebookowej Skarbnica. Możecie nas wesprzeć przez A, gdzie jestem? Y, napisanie do nas na przykład maila y, z tym, że chcecie y, pomóc nam nagrywać. Możecie też wpłacić darowiznę, która będzie przeznaczona na profesjonalny skład i korektę podręczników, które tłumaczymy na bieżąco. A tymczasem żegnamy się z Wami i do zobaczenia. Pa, pa! Pa!